Szanowni Państwo, w tym bogactwie polskiej tradycji, o której można by mówić bardzo wiele, chociażby w tych dniach, kiedy już jesteśmy prawie u progu świąt wielkanocnych, ważnym elementem jest ten element tradycji, który nazywa się pamięć. Mówił o tym dzisiaj pięknie w dzisiejszej homilii ksiądz proboszcz. Dlatego tu na skawińskiej ziemi spotykamy się co roku od siedmiu lat, aby upamiętnić ofiary katastrofy smoleńskiej w miejscu symbolicznie poświęconym świętej pamięci panu prezydentowi Lechowi Kaczyńskiemu. I to dobrze, że tu jesteśmy co roku, dobrze, że jednoczy nas modlitwa i pamięć i dobrze, że przy tej okazji pojawiają się propozycje, pojawiają się pewne zobowiązania. Ksiądz proboszcz dzisiaj podstawił przed nami takie zobowiązanie, mówiąc o Golgocie Wschodu, o tej skawińskiej inicjatywie, która kiedyś została podjęta i pewnie trzeba do niej bardziej na roboczo wrócić. Do tego zobowiązania myślę, że trzeba dodać jeszcze drugie. Zobowiązanie pamięci, o którym wspomniałem, powinniśmy przenosić na innych, zwłaszcza na ludzi młodych, bo tak naprawdę pamięć o historii, organizowanie takich spotkań jak dzisiejsze ma zawsze sens, kiedy obecni są także ludzie młodzi. Dlatego cieszymy się bardzo również z tego, że są z nami harcerze. Idźmy więc w to świętowanie, ale też to wspominanie dziesiątego kwietnia, które już za dwa dni, z tą właśnie pamięcią, mając nadzieję, że kolejne decyzje i kolejne działania, które będą podejmowane przez administrację rządową, doprowadzą również do tego, że okoliczności katastrofy smoleńskiej poznamy od początku do końca, a także doczekamy tego dnia, kiedy ten symboliczny wrak samolotu, który pozostaje ciągle w Smoleńsku, wróci na polską ziemię. Panie prezydencie, zapewniamy o tym, że takie działania, że takie świadectwo pamięci poniesiemy w przyszłość. Spoczywaj w pokoju.